Nazywam się Marcin Trojanowski, jestem dyrektorem Biura Zewnętrznego Grupy Europejskiej Partii Ludowej w Warszawie. Pan Paweł Rogaliński jest laureatem konkursu organizowanym przez Grupę Europejskiej Partii Ludowej w Parlamencie Europejskim. Był to laureatem konkursu dla studentów. Grupa EPL rozmawia ze studentami. Napisał bardzo ciekawą pracę na temat, jak jego zdaniem powinny być wydatkowane środki unijne. Został zwycięzcą, internauci zdecydowali, że jego praca jest najlepsza, głosowali na niego. Wygrał 3-miesięczny staż w sekretariacie naszej grupy w Brukseli i w Strasburgu. Staż ma miejsce w dziale prasowym grupy w polskiej sekcji, gdzie pan Paweł odpowiada za pomoc naszym doradcom w przygotowaniu komunikatów prasowych, w przygotowaniu różnego rodzaju notatek ze spotkań. Pracę, którą wykonuje, cieszy się uznaniem zarówno naszych współpracowników w sekretariacie, jak i posłów.
So fly away, like a bird. I feel the wine of freedom. I know that's my life needs a